Co tam się dzieje?
Chcemy przymierzyć, bo nie wiadomo, czy to w ogóle będzie pasować, nie?
No właśnie.
Tak sobie myślałem, że to do jakiegoś tego chińskiego fotona jest kabina, bo to niemożliwe, żeby była do polskiego traktora.
Ciągnij!
Ciągnij węża!
Ciągnij węża, Maciej!
Właśnie, czy te ramiona tutaj nie będą haczyć, nie?
O kabinę.
Gdzie to tam jest?
Co, podnieść?
Nie widzę tu nic. Coś nie chce wejść.
Ale podnieść czy nie?
Włazi, bo może...
Wchodzi?
A.
Mogłeś podkładkę tam dać, czy nie? Czy to tak chwilowo?
Nie, no tak tylko, żeby nie spadło.
Chwilowo.
Chwilowo.
Widzowie będą myśleć, że my już zakładamy gotowy ciągnik, nie?
Dobra, drugą. Tak krzywo, żeby to na prasie wygiąć, to jak grubsze wyginało. Do Niemiec na eksport szło. Świeczniki.
No i teraz co?
Nie pasuje.
Teraz wyżej.
No.
Ty, dużo nie brakuje, nie?
No nie wiem, jak się dokręci.
Może być czasem różnie. Jak się dokręci, to najwyżej się na podkładki tam.
Chyba...
Opowiedz, co robisz. Co było ciekawego w tych wszystkich zakamarkach?
Zdejmuję jakąś maść, nie wiem, co to było, ale to jest coś na podobę silikonu twardego takiego, nie wiem. Szlifuje, to się kuleczkuje.
No.
No. No się jakoś na ciepło roztapia, czy no nie.
Filmem pisali, że sobie kupiliśmy i teraz mamy co chcieliśmy, nie? I teraz narzekamy.
Mhm.
Tu chodziło o to, że właściciel to sobie kupił, nie my, a po drugie, właściciel nie chciał czekać za kabiną, bo by musiał 3 tygodnie czekać, więc wziął taką, jaką była, no w sumie była w Agromie i ją zakupił. A ja dzwoniłem do właśnie dystrybutora i się pytałem, czy mogą dać kabinę, która nie będzie złożona i nie będzie pomalowana. Sami ją sobie zrobimy, tylko żeby pospawali te błotniki i wszystko, nie? I się nie zgodzili, bo mówili, że takiej nie będą wysyłać, muszą w kolorze, nie? No. I dlatego jest taka wzięta i jest robiona od nowa. Pozdro dla hejterów i tych takich czwarugów.
No. Pozdro.
Teraz tu się robi takie coś. Tak ma być. Tak, a nie tak i wszystko tnie. Te graby, wszystko. To jest pomalowane, o.
Mhm.
Zapomnieli pomalować, pomalowali na tym. Wszystko jest, no. Cała kabina będzie tak szlifowana i jeszcze wspawiwana, bo tam są zakłady, trzeba poodcinać.
Oni zapomnieli po prostu kupić farby i ją przepili chyba.
Podkładek też tych płaskich nie znają w ogóle.
Z lamp te to zaślepki z lamp, gdzie kabel wchodzi. Ani z tyłu nie było, ani z przodu. Z przodu żeśmy nagrywali, z tyłu też nie było. Konektorki nie wiem, kto zaciskał. Sroka jakaś albo gawron, kurde. I teraz to jest tak, muszę się pomóc zdjąć.
No.
Ale to najlepsze jest to, no to...
Zdejmijcie.
Pójdziesz tam do domu, to ten świecznik zrób.
Po co? Ja go muszę znaleźć. Nie wiem gdzie.
Jak ja robiłem na eksport do Niemiec na początku 90.
No to już.
lat. Nie wiem, czy to było młotem na kolanie robione. Ale nowy zawór od powietrza jest walnięty. Na przyczepy ten pod dołem, nówka.
Co zrobić?
Tutaj teraz jeszcze będzie na dzień spawania. Tam w kabinie, bo jest na zakład, trzeba poodcinać. Tu zaspawać, zaokrąglić, a nie tak byle jak to wygląda. Tu, do lusterek. To wszystko musi być na łagodno zeszlifowane, a nie żeby ktoś tutaj sobie głowę rozwalił. No i tam przy kabinie dużo, przy drzwiach. To jest wszystko tu do roboty. Teraz będę spawał, potem szlifował. To tyle.
To jest 100 papier. Kilka razy przejechałem i już się zapycha.
No.
Co jedzie?
Sobie chwalą malowanie proszkowe. Tu w ogóle nie było narzucane. Taką farbą w płynie, a proszkowym gdzie? Tam wszędzie jest niedomalowane. Ale to nie, będzie się kłócić i tyle.
Tak.
Tu tak nie widać, bo już ma zjechane, to doklepane jest i ten, bo
No to no ale jest. Tu chcę, to zauważę.
jak od nowa się takie coś spawa, to się podkład daje i na tyle spawania on się nie spali pod spodem. Ja tak mam przyczepy zrobione, zobaczcie na słupkach, czy te stare, co w 2004 roku były robione, czy wyłazi spod słupków rdza. Była najpierw rama pomalowana, gdzie przychodzi blacha na płasko i była przyspawana i ftalowym podkładem, nie żadnym epoksydowym i nie wiadomo jakim tam.
Coś tam poprawia widocznie po fachowcach.
Jak ci tam idzie matowanie?
W porządku, w porządku.
Pomóc ci coś? Ogólnie tak widzę, to ze samą kabiną to będzie normalnie telenowela. <laughs> Co? Pięte wypuklenie?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, ale tutaj nic nie ma, nie? Może to jest od spawania, wiesz?
Ja?
Też możliwe, no.
No zobacz, tylko wypukłe tak jest, ale...
To wypukłe jest, no. To nie jest rdza.
Może puknięte było gdzieś. Blacha może mieć gdzieś puknięta i taki został, nie? Ale dach jako sam dach to jest bardzo kiepsko zrobiony. To jest taka wypukłość w tym miejscu. Pewnie mi się tu rzucało. I tu też, o. A ten dach jest taki falowany, nie?
No.
Oglądałeś? Pewnie mi się rzucało, jak ten włas robili, co?
Na pewno. Potrzebnie tam cięte takie. Drzwi tak samo były. Teraz jeszcze będzie.
To już masz poprawione drzwi, o?
Tak. Tu od zamka to ledwo trzymało na jeden, tam to smało. Tam wydarłem ten, tam był silikon na dole przy tych blachach, obydwu.
Tam jest wszędzie silikon, tam jest silikon. <laughs>
Tylko, czy tam jakieś inne gówno.
Czemu oni tym silikonem to zakrywają? <laughs>
Nie wiem, no tam to nie jest silikon, a to też jakieś coś innego jest, jakieś.
Ja?
No kiedyś pamiętam, taki podobny był budowlany, też taki pół
Mięsisty.
pół taki, nie wiadomo co. Tu pozaokrąglać, żeby się nie pozacinali, nie?
Ja.
Tam trzeba było, tu, te, tam zaspawałem, żeby wilgoć nie szła z pałągi do lusterków na okrągło, a nie tam te rdza tam już była.
No tu wszędzie ogólnie wychodzi rdza.
No.
Wszędzie tutaj wychodziła rdza w tej kabinie. I to nie jest takie coś, o, że my teraz robimy jakąś aferę, żeby nam coś dali. My po prostu tu pokazujemy, jak właśnie ten producent tych kabin, no, jak robi te kabiny, no kurczę. Żeby tu wszędzie jakieś takie, nie wiem, silikon albo silikonopodobne coś dawać, a wy piszecie tam takie znawcy, jakieś hejtery, nie wiadomo jakie tam z koziej dupy trąba, wypisują, że my się znamy, a inni się nie znają. To się inni też się znają. O! Przyjechał Mariusz z roboty.
No. I wypisują i myślą, że tu nam dożrą. Haha. Jak ci się teraz podoba ta kabina?
Już zgniło?
No tam już odżywiało.
Od spodu?
A wiesz, ile było wody na gąbce? Pod tą tapicerką? Zgniotłeś gąbkę, to kapało. <laughs> Teraz Maciej się z tym męczy, nie? Spytaj się Macieja, jak tam było. <laughs> Trochę gąbki zostały jeszcze przylepione.
To jest proszkowa farba. Przejedź to inaczej. Weź sobie trochę benzyny na szmatę i przejedź to.
Będzie czerwony.
Nie.
A jaki?
No się zrobi klejące.
Nie wiem, czy będziecie tutaj widzieć, tutaj pod światło, jak patrzycie na ten dach od góry, nie? To jest pełno bombli. Ta blacha jest po prostu sfalowana, jak oni tu spawali ten włas, to im zaczęło ściągać, nie? Weź sobie przejedź. Tu jest to pełno takich bombli.
Ale tu widać, że tu jest jakaś partanina odwalona.
No. Nie, nie, weź tak przejedź ręką, o. To jest bąbel i dalej, i tam na całej powierzchni, nie?
No widzę. Ona jest wygięta. Ten dach jest wygięty cały.
To jest... No bo spawali włas i pewnie im tam ściągnęło.
Pofalowany.
Ty masz naglak używany, ale błotniki zgnite na takiej samej gąbce.
Na takiej samej zasadzie.
To pieprzyli, że na dworzu, że czy my jesteśmy małe dzieci?
No. Właśnie tutaj apel do producentów, żeby nie wkładać na te tapicerki pod tapicerki gąbki, bo to chłonie wodę. To gąbka chłonie.
No to ja już mówiłem rok temu, jakby ktoś chciał sobie zmienić, nie?
Tak, gąbka chłonie wodę i to wtedy będzie gnić po tym.
A tu, żeby nie wkładać z lumpeksu powłoczki, nie? Bo to jest powłoczka.
Tutaj jak będzie kurz, to będzie masakra.
No. To nie mogło być takie coś?
Ten materiał taki...
A ta dziura jest niepotrzebna, po co?
No to już tam wiesz, to już tam zależy jak to chce.
No jo, ale jeszcze do tyłu.
<laughs> No jak w Zetorach jakiś, nie?
Otwieraj.
Czy czymś.
No ale to powinno powietrza nabierać. Tu o, to wszystko trzeba zaokrąglić. No gdzie to?
No to będziesz miał zabawę. <laughs> Pobawisz się z tym.
Nie będziesz kosić, bo jest 22 kombajnem. Nie będziesz mnie ryczyć taki jeden mądrala z drugim, bo mnie kurzy. Nikt się nie zastanowi, skąd mają jedzenie. Ze sklepu, nie?
No ze sklepu jest jedzenie, no co? Mleko ze sklepu, jaja ze sklepu są.
No. Tak jak mój kuzyn mówi, ciocia, wasze mleko jest lepsze jak kuzyna ten, nie? Młode. Jak u nas z fabryki.
I co, podoba ci się tutaj to?
Ty, to nie było tłuszczone chyba. Jest też taka możliwość?
Co? Możliwe też, ale...
I się miesza. No, jedynie szczota zostanie.
Albo piaskowanie.
Albo piaskowanie jeszcze lepiej.
Spiaskować te błotniki.
Gdzie to tu szczotów możesz na...
Tu.
Zanim spawane, powinno być podkładem przejechane pędzlem na te pół...
Ale ogólnie ci powiem, że jako nałożona farba, no to tak coś szlifuje jeszcze jest. No może nie taki lakier zły. Ale nie jest domalowany i wszystko, nie?
Ale nie jest trwały, może na chwilę
Lakier?
Nie, trwały nie jest właśnie, no.
to...
Nie.
To na chwilę jest.
Na deszcz postawisz i już tego nie ma.
Wody... Jo. To się zrobi tak jak tutaj, bez sensu.
No.
Tamten trzeba wyszczotować i...
O.
Jak uschnie.
Ale jest kolejna nam jeszcze na tu.
Maska gotowa, to jutro będzie podkładzik kładziony.
Nawet się świeże pomalowanie pokazać trzeba. Było tutaj pełno tego smalcu śmiesznego. Tu. Na całej tej długości, gdzie mam tutaj wyszlifowane wszędzie.
I na surowo blachę, nie?
To na surową blachę. Nic nie było, żadnego podkładu pod to, nic kompletnie.
No ja.
Nie, ale to ale nie na surowo, nie?
No.
Samochody też są tak robione, jak są spawane albo co, żebyś nie poznał.
Ja.
Ale podkład pod spodem. Jak z 4-1 samochód ci zrobią. I tam u góry też.
Ty, a może jakąś szpachelkę byś chciał do tego?
Góry gdzie?
Mówię, u góry też jest.
No.
Nie, bo ja myślałem dłutem to grubsze ściągnąć, a wtedy szczoto. Czy nie? Majster.
Nie. Ja tam próbowałem.
Bo to jest tępe, nie to tu gówno. Do za jeden krok.
A to jest już silikon w środku, czy to samo?
Nie, to jest to samo.
To jest to samo?
Coś trzeba będzie tak powzmacniać, jak w drzwiach i wszędzie. Bo...
Mhm.
Ale najpierw to wydłubać, bo już tu się gorąco robi. Ciul wie z czego to tu jest.
<laughs> Może ten silikon miał amortyzować coś. <laughs>
To miał trzymać, bo tu za duże łby dali i wszystko się rozepchnęło. To obdarte wszystko.
Ja.
No, tu też.
Woda może nie miała zaciekać. Dzięki temu.
No. A jak wypiaskujesz z tym, to to odbije wszystko. Piaskarka ta do piaskowania odbije od tej gumy.
Na koniec dodam, że film nie jest stworzony po to, aby dożreć jakiejś firmie produkującej kabiny do ciągników, lecz po prostu w filmie wyszczególnione zostały takie wady tych kabin, nad którymi producent powinien popracować, aby dojść do perfekcji i aby kabiny były bardziej, można powiedzieć, wieczne, żeby dłużej wytrzymały i żeby rolnik nie musiał się, czy rolnik, czy tam w sumie kupujący, nie musiał się z tym męczyć i żeby za jakiś czas nie było Zgnitków <laughs> w kabinie. Takie krótkie na koniec omówienie.